Czy jesteście ludźmi, którzy już w swoim życiu spotkali zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa? Czy jesteście ludźmi, którzy usłyszeli pełną Ewangelię o zbawieniu w Chrystusie Jezusie i o Królestwie Bożym oczywiście? Czy jesteście ludźmi, którzy przez wiarę swoich serc uwierzyli w dzieło krzyża, w dzieło, którego Jezus na Golgocie dokonał, uwierzyli w Niego, uwierzyli w Niego jako zmartwychwstałego? Czy jesteście ludźmi, którzy doświadczyli nowonarodzenia z Boga? Czy jesteście ludźmi, którzy żyją jako nowe stworzenie w Chrystusie Jezusie? Moi drodzy, zachęcam Was do tego, abyście odpowiedzieli sobie śmiało na te pytania. Poza Chrystusem jest tylko fałszywa rzeczywistość.